Legenda o toruńskich piernikach. W pięknym mieście Toruniu, którego czerwone wieże odbijały się w wodach Wisły, żył słynny mistrz Bartłomiej. Był pracowity, szczęśliwy i zamożny. Ludzie z całego miasta chwalili jego ciasta i ciasteczka. Wypiekane z żytniej mąki i doprawiane korzennymi przyprawami smakowały wybornie. Wprost rozpływały się w ustach. Każde dziecko w mieście potrafiło wskazać kramy, na których sprzedawano wypieki mistrza Bartłomieja. Jego sekretem były receptury. Jednak miał też jeszcze jeden sekret. Wiele zawdzięczał swojemu niepozornemu, bardzo pracowitemu pomocnikowi, Bogumiłowi. Bogumił był szczerze oddany swojej pracy i mistrzowi. Nocą wyrabiał wonne ciasto, a rano wycinał z niego figurki, które tak bardzo podobały się dzieciom. Nieraz trudno im było się zdecydować, czy zjeść ciasteczka, czy zostawić je sobie do zabawy. Wycinane przez Bogumiła figurki wyglądały przecież jak żywe. Dorośli, przekupki, a nawet bogaci kupcy i miejscy urzędnicy mówili, że kiedy jedzą ciasteczka mistrza Bartłomieja, znowu na chwilę stają się dziećmi. Byli też tacy, którym zapachy egzotycznych przypraw przywodziły na myśl wspomnienia z dalekich podróży. Innym pozwalały marzyć, że kiedyś wyruszą w nieznane. Mało kto wiedział, że w te ciasteczka biedny, zwinny pomocnik piekarski Bogumił wkłada całe swoje serce. Bogumił przybył z dalekich stron wraz z flisakami spławiającymi towary Wisłą. Ale nie pochodził z rodziny flisackiej. Włóczył się po polach i łąkach, bo uwielbiał poznawanie nowych miejsc. Kiedyś, przypadkowo podczas swej wędrówki, napotkał szykujących się do drogi ludzi zajmujących się spławianiem drewna. Zamarzył, by popłynąć z nimi do Gdańska. A ponieważ był zręczny, zwinny i chętnie pomógł im załadować towary, flisacy zabrali go ze sobą. Tak Bogumił przybył z nimi do Torunia. Miał pobyć tu jedynie pół dnia, a potem ruszyć w dalszą podróż. Los jednak zdecydował inaczej. Chłopak nie przeczuwał, że zatrzymanie się Chłopak nie przeczuwał, że zatrzymanie się przy jednym z kramów zaważy na całym jego życiu. Nagle, tuż obok śmiejących się głośno przekupek, zobaczył piękną dziewczynę o złotych włosach zaplecionych w gruby warkocz. Miała śliczne, błękitne oczy, a patrzyła tak, że Bogumił nie mógł oprzeć się temu spojrzeniu. Przeprosił więc flisaków i powiedział, że pragnie zostać w Toruniu. Serce podpowiadało mu, że musi zdobyć miłość tej dziewczyny. Szybko przekonał się, kim była jego wybranka Katarzyna, córką samego mistrza Bartłomieja, jedną z najpiękniejszych panien w mieście. Chcąc być bliżej ukochanej, Bogumił, który początkowo nie miał pojęcia o pieczeniu ciast, udał się do mistrza na naukę. A że uczył się łatwo, był pracowity i zwinny, szybko został jego ulubionym pomocnikiem. Im dłużej jednak pracował u ojca swojej wybranki, tym bardziej był przekonany, że jego marzenia o poślubieniu Katarzyny nigdy się nie spełnią. Jej rodzice chcieli ją wydać za bardzo bogatego kupca lub urzędnika. Wielu takich adoratorów z drogimi prezentami pojawiało się w domu mistrza. Biedny Bogumił mógł ofiarować ukochanej tylko polne kwiaty uzbierane na nadwiślańskich łąkach, a w zamian zyskać jedynie ciepły uśmiech dziewczyny. Kasia byłaby najszczęśliwsza, gdyby rodzice pozwolili jej wyjść za Bogumiła. Wiedziała jednak, że nawet nie będą chcieli o tym słyszeć i oddadzą jej rękę komuś, kto wyda im się odpowiednio bogaty i dostojny. Najprzychylniej patrzyli na pewnego starego złotnika z Gdańska, który obsypywał ich córkę klejnotami. Tymczasem w Toruniu szykowano się do wielkich wydarzeń. Miasto miał odwiedzić sam król. Dumni mieszkańcy niecierpliwie czekali na ten przyjazd i wyciągali ze swoich ciężkich szaf najwspanialsze szaty. Tylko Bogumił nie mógł ubrać się odświętnie, bo był bardzo biedny. Czuł wielki smutek. Zrozumiał, że nie tylko nie poślubi ukochanej kobiety, ale nawet godnie nie przywita wraz z torunianami dostojnego gościa. Nie miał odświętnego stroju, a przecież monarchy nie godzi się witać w przetartych ubraniach.
Kiedy sobie to uświadomił, poszedł smutny nad rzekę, by popatrzeć w błękitną jak oczy ukochanej Kasi toń Wisły. Zawsze, gdy było mu źle, jak za dawnych lat, włóczył się po łąkach i szukał zapomnienia nad rzeką. Tak uczynił i tym razem. Kiedy usiadł nad Wisłą i zaczął wpatrywać się w jej toń, zauważył, że tuż przed jego nosem topi się mała pszczółka. Zrobiło mu się jej żal, więc delikatnie wyjął owada z rzeki i posadził na płatkach niezapominajki. Kiedy z powrotem pogrążył się w czarnych myślach, usiadła mu niespodziewanie na ramieniu inna, wielka pszczoła i przemówiła do niego. Młodzieńcze, powiedziała, znam twój smutny los. Jestem królową pszczół. Przed chwilą pomogłeś jednej z moich poddanych. Wkrótce uzyskasz nagrodę i twoje życie zupełnie się odmieni. Tylko mnie posłuchaj. Weź tę czarkę najlepszego złocistego miodu, który przyniosą tu moje robotnice. Nie zważając na dawne receptury, przygotowując ciasto swojego mistrza, dolej do niego cudownego nektaru. Zdumiony Bogumił wziął czarkę miodu. Potem wrócił do piekarni i ochoczo zabrał się do pracy. Zapadał zmierzch, a piekarczyk jak zawsze wyrabiał ciasto i dodawał do niego prócz zamorskich przypraw krople miodu. Pracując, podśpiewywał sobie i myślał o ukochanej Kasi. Z ciasta wyciął jak zwykle przeróżne figurki, które tak bardzo cieszyły oczy dzieci. Ale najwięcej ciasteczek, które wyszły tej nocy spod jego ręki, miało kształt serduszek. Może dlatego, że myślał o Kasi? Następnego dnia do Torunia zawitał dostojny gość, król Polski ze świtą. Przyjęto go w sali zastawionej przysmakami. Wśród nich były i wypieki mistrza Bartłomieja, które wyszły spod ręki Bogumiła. Goście spróbowali ciasteczek i na obliczach największych nawet ponuraków zagościł uśmiech. Kapryśny królewicz, który nie lubił jeść, sięgnął po kolejne ciasteczka. Zaciekawiło to władcę, który skosztowawszy specjału, pokiwał z uznaniem głową. Monarcha zapragnął poznać sekret pysznych ciasteczek. Wezwano więc czeladnika Bogumiła, który wstydząc się swojego ubogiego stroju, jednak stanął przed obliczem władcy. Król zapytał go, jak powstają smakołyki i dlaczego ciastko, które właśnie wziął, Które właśnie wziął do ręki, ma dziwny kształt dwóch złączonych serc. Młodzieniec wyjaśnił, że sekretnym dodatkiem do ciasta jest miód, a kształt pierniczka to symbol miłości jego i Kasi. Monarcha spojrzał na obecną podczas uczty córkę Bartłomieja i zobaczył w jej oczach niezwykły blask. Patrzyła na Bogumiła z taką samą miłością, jak on na nią. Wzruszył się król i przemówił. Te pyszne pierniczki, które stworzył zakochany chłopak, będą od dziś nosić imię jego ukochanej, Katarzynki. Toruń otrzyma przywilej wypiekania tych pysznych ciast i dostarczania ich na dwór królewski. Tego oto młodzieńca mianuję mistrzem piekarskim i nadwornym dostawcą pierniczków. Po chwili dodał jeszcze, patrząc na niego i złotowłosą Kasię. I pragnę jeszcze dziś zatańczyć na weselu mistrza. W taki sposób nieoczekiwanie za pośrednictwem niepozornego biednego Bogumiła, który miał wielkie serce, spłynęła na piekarnię mistrza Bartłomieja królewska łaska. Bogaty piekarz nie śmiał sprzeciwiać się woli władcy i oddał rękę swojej pięknej, jedynej córki swojemu czeladnikowi. Odtąd w Toruniu, wspominając wielką miłość Bogumiła i imię jego ukochanej, jada się chętnie pierniki Katarzynki. Dar królowej pszczół smakuje wybornie, tak samo jak na królewskiej uczcie i weselu Kasi i Bogumiła. Nie wierzysz? Spróbuj. Kiedy będziesz w Toruniu, nie zapomnij skosztować pysznych, jak za czasów mistrza Bartłomieja, pierników.